Krośnieński Holding Komunalny podpisał umowę na budowę inteligentnego systemu umożliwiającego centralne zarządzanie energią ze źródeł odnawialnych. Będą nią zasilane podmioty podległe miastu, wodociągi, oczyszczalnia ścieków, komunikacja miejska, urzędy, szkoły, kryte pływalnie, a także Państwowa Akademia Nauk Stosowanych.
Muszę stwierdzić, że to jest bardzo ważny moment, bardzo ważny krok dla funkcjonowania dalszego klastra, Krośnieńskiego Klastra Energii, dlatego że system, który rozpoczynamy, wdrażanie tego systemu, pozwoli nam absolutnie na zoptymalizowanie zarządzania energią i to nie mówimy tutaj tylko o optymalizacji w sensie produkowania energii, ale to, co jest jakby innowacyjne albo nowatorskie w naszym projekcie, to również optymalizacja zużycia energii w odpowiednim czasie.
Farmy fotowoltaiczne, biogazownie, turbiny wodne oraz kotły na biomasę są źródłami pozyskiwania prądu elektrycznego przez podmioty Krośnieńskiego Klastra Energii. Dołączy do nich blok energetyczny spalający odpady nie nadające się do recyklingu bądź składowania.
Obecnie produkujemy około trzynastu tysięcy megawattogodzin energii elektrycznej rocznie. Szacujemy, że po wybudowaniu bloku ta wielkość zwiększy do, się do szesnastu, może osiemnastu tysięcy megawattogodzin rocznie.
Tą energią już jest zasilana oczyszczalnia ścieków, wodociągi, stacje ładowania autobusów elektrycznych komunikacji miejskiej oraz pojazdów osobowych. Podpisana dziś umowa na budowę platformy zarządzania zieloną energią ma racjonalizować jej wykorzystanie.
Źródła odnawialne mają zalety, ale mają również wady. Tą wadą jest ich niestabilna praca. W krajowym systemie elektroenergetycznym trzeba bilansować energię ze źródeł odnawialnych z, z, ze zużyciem tej energii właśnie w tak zwanych lokalnych obszarach bilansowania. I to jest nasze zadanie.
Rzecz polega na tym, by w chwili, gdy w krajowym systemie energetycznym jest za dużo energii, lokalni wytwórcy, na przykład klastry energii, nie musiały dopłacać do jej odbioru. W Krośnie ten nadmiar energii będzie magazynowany bądź zużywany przez odbiorców lokalnej sieci.
Kompleksowa budowa tego systemu, to znaczy zakładamy, że będzie to kwota około dwa miliony złotych, natomiast jeszcze mamy w planie dalszy rozwój klastra i inwestycje w, w magazyny, w energii, w źródła energii, w optymalizację systemu i tutaj oczekujemy na decyzję o dofinansowaniu, a te nakłady są przewidziane na kwotę około dwudziestu milionów złotych.
Miasto spodziewa się sporych oszczędności w opłatach za energię elektryczną, a także korzyści ekologicznych. Celem jest zapewnienie samowystarczalności energetycznej wszystkim obiektom miejskim.
Jedną z podstawowych korzyści są oszczędności, które możemy generować dla takich obiektów jak obiekty sportowe. W przypadku basenu to może być nawet czterdzieści procent. O czterdzieści procent możemy obniżyć koszty energii, o kilkadziesiąt procent możemy obniżyć koszty ciepła.
Takie kompleksowe podejście do zarządzania zieloną energią w ramach klastra energetycznego na razie nie ma odpowiednika w kraju.